Szanowni Państwo, treść pytania pozwala określić najważniejsze elementy odpowiedzi egzaminacyjnej. Proszę spojrzeć. Po pierwsze, mamy podać definicję jednostki. Po drugie, opisać, kogo uważa się za jej kierownika. Po trzecie, wymienić co najmniej pięć typów jednostek objętych ustawą o rachunkowości. Przejdźmy zatem do definicji jednostki. Nie będzie ona skomplikowana. Ilekroć w ustawie o rachunkowości mówi się o jednostce, rozumie się przez to podmioty i osoby wymienione w artykule drugim ustęp pierwszy ustawy o rachunkowości. Definicja kierownika jednostki jest nieco bardziej skomplikowana. Przedstawimy ją w formie tabeli. Kierownik jednostki to członek zarządu lub innego organu zarządzającego, a w przypadku organów wieloosobowych wszyscy członkowie tego organu. Za kierowników jednostki są również uważani wspólnicy prowadzący sprawy spółki w spółkach jawnych, cywilnych. W spółce partnerskiej za kierowników mogą być uznani wspólnicy prowadzący sprawy spółki lub zarząd spółki. W spółkach komandytowych i komandytowo-akcyjnych kierownikami są komplementariusze prowadzący sprawy spółki. Za kierownika jednostki uznawana jest również osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą lub osoba wykonująca wolny zawód. Ustawa o rachunkowości wskazuje również jako kierownika jednostki likwidatora oraz syndyka lub zarządcę ustanowionego w postępowaniu upadłościowym. Nie uważa się za kierownika jednostki pełnomocników. Spełniając wymóg pytania dotyczący wymienienia pięciu typów jednostek objętych ustawą o rachunkowości, proszę wskazać podmioty według własnego wyboru. Jakikolwiek będzie Państwa wybór. Rozpoczynając odpowiedź, proszę zawsze zacząć od stwierdzenia. Wśród przykładowych pięciu typów jednostek objętych ustawą o rachunkowości możemy wymienić, uwaga, mające siedzibę lub miejsce sprawowania zarządu na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej, Przykładowo możecie Państwo wymienić spółki handlowe, osobowe i kapitałowe, w tym również w organizacji. Jednostki organizacyjne działające na podstawie prawa bankowego. Gminy, powiaty, województwa i ich związki. Oddziały i przedstawicielstwa przedsiębiorców zagranicznych. Jednostki otrzymujące na realizację zadań zleconych dotacje lub subwencje z budżetu państwa.
Na zakończenie chciałam ponownie zwrócić Państwa uwagę na następujące informacje.
Jednostka to podmioty i osoby określone w artykule drugim ustęp pierwszy ustawy o rachunkowości. Wymienianie typów jednostek objętych ustawą o rachunkowości należy poprzedzić informacją, że mają one siedzibę lub miejsce sprawowania zarządu na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej.
Szanowni Państwo, serdecznie polecam przyswoić sobie definicję kierownika jednostki zawartą w artykule trzecim, ustęp pierwszy, punkt szósty ustawy o rachunkowości. Będzie nam ona potrzebna jeszcze w innych pytaniach.